Nie dotykaj mnie. Jeśli przychodzisz tu, żeby mnie wykorzystać, to po prostu wyjdź, powiedziała Elsie May, zanim w ogóle podniosła wzrok. Jej głos był surowy, szorstki i pozbawiony nadziei. Pochylała się nad niskim drewnianym stołem na spalonym słońcem polu w Wyoming. Nadgarstki miała związane, kostki skrępowane, a sukienkę poszarpaną siłą. Drewno pod nią było gorące. Sznur wpijał się w jej skórę z każdym oddechem. Letni upał napierał mocno, gęsty i nieruchomy. W tamtych czasach, pod koniec lat 80. XIX wieku, na terytorium Wyoming człowiek mógł nazwać niemal wszystko sprawami rodzinnymi, a większość ludzi odwracała wzrok. Jej nogi drżały, nie ze słabości, ale ze świadomości tego, co zazwyczaj następowało później. Za nią Virgil May poruszał się powoli, celowo, jak człowiek delektujący się kontrolą. Dla niego to była dyscyplina, własność, lekcja, która miała zostać zapamiętana. Wynajęty parobek stał w pobliżu, z oczami wbitymi w ziemię, udając, że nic nie widzi. Kobieta z sąsiedniego rancza szepnęła coś raz, po czym zamilkła. Nikt nie wkroczył. Nikt nigdy tego nie robił. Elsie przełknęła ślinę i odezwała się ponownie, jej głos teraz drżał. Nie wykorzystuj tego. Nie wkładaj go. Czekała na śmiech, na szorstkie dłonie, na ból. Zamiast tego zapadła cisza. Cień padł na pole, długi i nieruchomy. Kopyta stały w miejscu przy linii ogrodzenia. Elsie odwróciła głowę tylko tyle, by go zobaczyć. Mężczyzna na koniu, starszy, barczysty, z brodą przypruszoną siwizną. Jego oczy były utkwione w niej, niegłodne, nieciekawe, ale twarde czymś, czego nie potrafiła nazwać. Thomas Granger zatrzymał się bezwiednie. Jechał w stronę Laramie, myślami będąc na drodze, kiedy zobaczył stół, liny i liny i to, jak dziewczyna trzymała się, jakby przygotowywała się na cios, który znała już na pamięć. Medicine Bow leżało na zachód od miasta. Długa i samotna droga. Nie odezwał się, tylko patrzył. Elsie źle zrozumiała ten bezruch. Zawsze tak było. Jej oddech uwiązł w gardle i szepnęła niemal błagalnie: jeśli o tym myślisz, nie rób tego. Proszę. Nie jestem tego warta. Słowa piekły bardziej niż lina. Lata bycia wykorzystywaną nauczyły ją, że pomoc nigdy nie przychodzi za darmo.
Virgil w końcu zauważył nieznajomego i odwrócił się. Irytacja przemknęła przez jego twarz. To sprawy rodzinne, powiedział ostro. Thomas nic nie odpowiedział. Jego szczęka się zacisnęła, a oczy ani na chwilę nie opuściły Elsie. Przez chwilę świat zdawał się wstrzymać oddech. Muchy bzyczały. Trawa kołysała się na wietrze. Wtedy Thomas powoli zawrócił konia. Z premedytacją odjechał w stronę miasta bez słowa. Elsie poczuła, jak coś pęka w jej piersi. Może nadzieja, a może strach. Nie wiedziała, czy ten człowiek zostawia ją na pastwę losu, czy może zaraz sprowadzi na nią coś znacznie gorszego. Czy ten jeździec był jej ostatnią szansą na wolność, czy po prostu pomyliła kolejnego drapieżnika z wybawicielem? Thomas Granger nie odjechał daleko, zanim dopadł go gniew. Kurz ciągnął się za jego koniem całą drogę do Laramie, wisząc w powietrzu, jakby miał coś do powiedzenia. Thomas patrzył przed siebie, ale ten obraz go nie opuszczał. Stół, lina, sposób, w jaki dziewczyna mówiła, jakby pomoc była tylko kolejnym rodzajem zagrożenia. Słyszał ten ton już wcześniej, lata temu. W czasach, gdy wciąż nosił odznakę, a ludzie mówili mu, po której stronie stoi. Thomas miał teraz 48 lat. Był sztywny w kościach, siwy na brodzie i zmęczony w sposób, którego sen nie naprawi. Odszedł ze służby prawa po pochowaniu dwóch partnerów i jednym błędzie, o którym nigdy nie mówił. Od tamtej pory woził towary. Gdy płacili, prowadził bydło i trzymał głowę nisko. Ale pewne rzeczy nie dawały się pogrzebać. Zanim dotarł do miasta, bolała go szczęka od zbyt długiego zaciskania zębów. Laramie tętniło letnim gwarem, stukotem butów na drewnianych chodnikach, czyimś zbyt głośnym śmiechem przed salunem. Thomas wszedł do biura szeryfa bez pukania. Szeryf Amos Klein podniósł wzrok z nad biurka, mrużąc oczy przez dym. Wyglądasz fatalnie, powiedział Klein. Widziałem gorsze rzeczy, odpowiedział Thomas. Opowiedział wszystko prosto z mostu. Bez dramatyzowania, bez zgadywania. Dziewczyna przetrzymywana jak własność na ranczu w pobliżu Medicine Bow. Ślady liny. Świadkowie, którzy nie będą mówić, chyba że ktoś wstawi się pierwszy.
Klein słuchał, strzepując popiół do puszki. Kiedy Thomas skończył, szeryf oparł się wygodnie i westchnął. Jesteś pewien, że chcesz wracać do tego rodzaju bałaganu? Thomas nie wahał się. Ona o to nie prosiła. To było zdanie, które trafiło w cel. Klein skinął głową raz i sięgnął po księgę. Potem zawahał się, bo papier oznaczał odpowiedzialność, a odpowiedzialność w tych stronach robiła z ludzi wrogów. Wezwał zastępcę Karla Briggsa, żeby zrobił notatki. Briggs wszedł uśmiechnięty. Swobodny. Zbyt swobodny. Kiedy Thomas wspomniał o ranczu, oczy Briggsa uciekły na pół sekundy. Thomas to zauważył. Zawsze zauważał. Sprawy rodzinne, mruknął Briggs. Tak mówią ludzie. Thomas pochylił się do przodu. Tak mówią ludzie, kiedy chcą, żeby to trwało dalej. W pokoju zapadła cisza. Na zewnątrz dzwon kościelny wybił godzinę. W środku Klein powoli zamknął księgę. Będziemy potrzebować nakazu, powiedział. I kogoś chętnego, by potwierdzić słowa. I będziemy potrzebować sędziego pokoju, żeby się pod tym podpisał. Inaczej nie utrzyma się to w sądzie nawet przez 10 sekund. Thomas znów pomyślał o dziewczynie. O tym, jak kazała mu odejść. Nie ze złością. Po prostu ze zmęczeniem. Ja stanę, powiedział Thomas, odwracając się do wyjścia. Briggs patrzył na niego wzrokiem, który nie wróżył nic dobrego. Thomas poczuł to na plecach, jak popychającą go dłoń. Wyszedł na słońce, wiedząc jedno na pewno. Jeśli zrobi to zgodnie z procedurami, rancher to przewidzi. A jeśli tego nie zrobi, dziewczyna za to zapłaci. Który wybór będzie kosztował więcej, zanim to się skończy? Thomas nie spał tamtej nocy zbyt wiele. Leżał na wąskiej pryczy na tyłach stajni, wciąż w butach, gapiąc się w sufit, jakby ten mógł dać mu lepsze odpowiedzi. Za każdym razem, gdy zamykał oczy, widział znowu to pole. I słyszał głos dziewczyny, stanowczy i przerażony jednocześnie. Poranek nadszedł gorący i jasny, typowy letni ranek w Wyoming, który sprawia, że kawa smakuje jak kurz. Thomas przemył twarz przy pompie, po czym poszedł prosto do biura szeryfa Kleina.
Klein już tam był, w kapeluszu, z ołówkiem w ręku. Podniósł wzrok i powiedział. W porządku, jeśli to robimy, robimy to czysto. Czysto jest w porządku, powiedział Thomas. Szybko jest lepiej. Klein skinął głową. Szybko wymaga dowodów. To był problem. Wszyscy w mieście wiedzieli, że Virgil May to kłopoty. Ale wiedzieć, a udowodnić to dwie różne rzeczy. Ludzie uwielbiali szeptać, ale nienawidzili podpisywać się pod czymkolwiek swoim nazwiskiem, bo Virgil miał długie ręce, a ludzie, którzy mu podpadli, nie tracili tylko przyjaciół, tracili płoty, żywy inwentarz, a czasem coś gorszego. Thomas przeszedł przez ulicę do małej kliniki na tyłach sklepu wielobranżowego. Doktor Annie Pierce, niespokrewniona z nikim ważnym, wygotowywała narzędzia, nucąc pod nosem, jakby widziała już wszystko. Thomas uchylił kapelusza i zniżył głos. Pani doktor, jeśli młoda kobieta pojawiłaby się ze śladami liny i siniakami, zapisałaby to pani? Lekarka nawet nie mrugnęła. Synu, ja zapisuję wszystko. Tak utrzymuję się przy życiu. Zapytał o jeszcze jedną rzecz. Jeśli ona przyjdzie, czy zapewni jej pani bezpieczeństwo? Doktor Pierce odstawiła kubek i posłała mu spojrzenie, które było jak policzek i błogosławieństwo jednocześnie. Umieszczę ją na zapleczu i zamknę drzwi. Następnym przystankiem był kościół. Nie dlatego, że Thomas był święty, głównie dlatego, że kościoły prowadziły rejestry, a ludzie rozmawiali z kaznodziejami, kiedy nie chcieli rozmawiać z szeryfami. Wielebny Cole zamiatał ganek powoli i miarowo. Wysłuchał, po czym powiedział: Słyszałem różne rzeczy. Potem dodał: Słyszenie nie wystarczy. Wiem, odpowiedział Thomas. Potrzebuję kogoś, kto zaświadczy. Wielebny oparł się o miotłę. Ludzie staną, gdy uwierzą, że nie będą stać sami. A nawet wtedy niektórzy wycofają się w ostatniej chwili. Do południa Thomas miał krótką listę nazwisk. Kobieta, która handlowała jajkami z ranczem Virgila, parobek, który rzucił pracę zeszłej wiosny i wciąż utykał, oraz chłopak, który dostarczał paszę i wracał blady jak mąka. Thomas zaniósł te nazwiska szeryfowi Kleinowi. Klein przeczytał je, po czym cicho zamknął drzwi biura. Zastępca Briggs stał przed budynkiem, śmiejąc się z mężczyzną z salonu, jakby świat był prosty. Thomas obserwował go przez okno i znów poczuł to pchnięcie w plecy. Klein zniżył głos. Briggs przyjaźni się z Virgilem od dłuższego czasu.
Thomas skinął głową. Zauważyłem. Klein przesunął po biurku papier. Wniosek o nakaz wypełniony do połowy. Zdobądź mi jednego świadka do protokołu dzisiaj, a podpiszę to i wyjedziemy przed zachodem słońca. Thomas podniósł kapelusz. W takim razie wyciągnę ją stamtąd na tyle długo, żeby mogła mówić. Jeśli podoba ci się ta historia do tej pory, poświęć chwilę, aby zasubskrybować. To pomaga utrzymać ten stary ogień przy życiu. Teraz napij się herbaty, usiądź wygodnie i powiedz mi, która jest godzina. Gdzie jesteś i skąd słuchasz? Ale oto pytanie. Jak wyciągnąć przerażoną dziewczynę spod dachu potwora, nie dając mu znać, że nadchodzisz? Thomas wyszedł z biura szeryfa z wciąż pustym papierem i węzłem w żołądku, który nie chciał puścić. Nie miał luksusu wejścia na ziemię Virgila Maya z pustymi rękami. Nie, jeśli chciał, żeby Elsie żyła jutro. Więc zrobił to, czego uczą się starsi ludzie. Zaplanował to jak człowiek, który chował już przyjaciół. Najpierw wrócił do dr Pierce. Nie pytała o szczegóły. Po prostu przesunęła słoik z maścią po ladzie i powiedziała: jeśli przyjdzie, przyjmę ją. Jeśli ktoś za nią pójdzie, zajmę się drzwiami. Thomas prawie się uśmiechnął. Prawie. Potem poszedł do wielebnego Cole'a. Wielebny wysłuchał, po czym skinął głową w stronę swojego wozu na tyłach. To niewiele, powiedział. Ale ludzie nie kwestionują kaznodziei wiozącego worek mąki i kilka śpiewników na rancho. Thomas uchylił kapelusza. To więcej niż wiele. Wyjechali późnym popołudniem, gdy słońce zaczęło opadać, a większość mężczyzn robiła się leniwa. Droga do Medicine Bow była długa, płaska i jasna, a gorąco falowało nad ziemią jak miraż. Kiedy rancho ukazało się w zasięgu wzroku, Thomas poczuł ucisk w piersi. Widział tę samą linię ogrodzenia, to samo otwarte pole i modlił się cicho i zwyczajnie, żeby nie było już za późno. Virgil spotkał ich przy bramie, jakby spodziewał się gości. Zastępca Briggs też tam był, opierając się o słup i uśmiechając jak człowiek, który zna puentę dowcipu. Thomas zachował spokój na twarzy. W środku krew w nim zamarzła. Wielebny Cole odezwał się pierwszy. Przyjacielsko, nieszkodliwie. Dobry wieczór, Virgilu. Przynoszę tylko trochę kościelnej życzliwości. Wiesz, jak to jest. Och, Virgil nie lubił ludzi kościoła, ale lubił wyglądać na szanowanego. Oczy Virgila prześliznęły się po wielebnym i utkwiły w Thomasie. Znowu ty, powiedział. To robi się osobiste.
Thomas skinął głową, jakby rozmawiali o pogodzie. Owszem. Wtedy Thomas zrobił ryzykowną część. Poprosił o spotkanie z Elsie, tylko raz, żeby upewnić się, że żyje i przypomnieć Virgilowi, że oczy miasta zaczynają patrzeć w jego stronę. Uśmiech Virgila nie sięgnął jego oczu. Machnął ręką w stronę stodoły. Chwilę później wyszła Elsie, powolna, sztywna, ze wzrokiem wbitym w ziemię. Wyglądała na mniejszą niż wtedy na polu, nie dlatego, że była mała, ale dlatego, że wytresowano ją, by się kuliła. Kiedy w końcu podniosła oczy, zobaczyła Thomasa i wzdrygnęła się. Nie ze strachu przed nim, ale ze strachu przed tym, co Virgil zrobi później za to, że pozwoliła komukolwiek się zobaczyć. Thomas mówił cicho, jak do płochliwego konia. Elsie, doktor Pierce jest w mieście. Chce obejrzeć twój nadgarstek. Żaden kłopot, tylko kontrola. Usta Elsie rozchyliły się, ale nie odpowiedziała. Spojrzała na Virgila. Virgil podszedł bliżej jej ramienia, uśmiechając się na pokaz, ściskając tam, gdzie nikt nie widział. Nic jej nie jest, powiedział. Prawda? Elsie przełknęła ślinę z trudem, po czym tak cicho, że ledwo było słychać, powiedziała. Nie jest ze mną dobrze. Palce Virgila zacisnęły się na jej ramieniu i szepnął jej do ucha coś, co sprawiło, że zbladła. Thomas poczuł, jak cały świat się przechyla. Jedno zdanie. To było pęknięcie w tamie. I właśnie wtedy zastępca Briggs odchrząknął i powiedział. Całkiem swobodnie. Szeryf nie musi słuchać o rodzinnych sprzeczkach, Thomas. I uśmiechnął się, jakby już zdecydował, po której stronie stoi prawo. Thomas spojrzał na Briggsa, potem na Virgila i wiedział. Briggs pojedzie szybko. Jedynym pytaniem było, czy szeryf Klein zdąży podpisać nakaz, zanim Briggs ostrzeże Virgila, żeby zatarł ślady? Szeryf Klein nie czekał do rana. Sędzia pokoju podpisał dokument przy świetle latarni, a Klein złożył swój podpis pod nim. Zanim niebo zaczęło blednąć, jechali już ostro w stronę Medicine Bow. Nie było ich wielu, bo nie wciąga się połowy miasta w prywatną walkę na ranczu. Bierzesz tylko tych, którym możesz ufać. Zastępca Briggs pojechał przodem. Dokładnie tak, jak przewidział Thomas, co oznaczało, że Virgil May miał czas, by kłamać.
Grozić i ukrywać ślady. Oznaczało to również, że Virgil będzie gotowy. Kiedy oddział dotarł na rancho, Virgil stał na ganku ze strzelbą w ramionach, uśmiechając się, jakby to była wizyta towarzyska. Briggs stał obok niego, udając urzędnika, udając sprawiedliwego. Szeryf Klein odczytał nakaz na głos, spokojnie i wyraźnie. Virgil się zaśmiał. Wtedy Virgil zrobił jedną rzecz, która zawsze pokazuje prawdziwe serce człowieka. Złapał Elsie za ramię i próbował zaciągnąć ją do środka jak worek zboża, jak sekret, który mógł zamknąć na klucz. Thomas poruszył się szybko, szybciej niż większość ludzi spodziewałaby się po 48-latku ze zmęczonymi plecami. Złapał nadgarstek Virgila i odepchnął go. Virgil zamachnął się pierwszy. Mocny cios, brudny i desperacki. Thomas przyjął go, mrugnął raz i oddał. To nie było ładne. To nie było finezyjne. To było dwóch dorosłych mężczyzn w pyle, ślizgające się buty, głuche odgłosy pięści. Tego rodzaju walka, która pozostawia cię obolałym na tydzień i dumnym na całe życie. Elsie krzyknęła raz, potem przestała, patrząc, jakby nie mogła uwierzyć, że ktoś rzeczywiście stoi między nią a tymi drzwiami. Virgil sięgnął po strzelbę. Szeryf Klein wycelował swoją broń i powiedział: „Nie rób tego”. To jedno słowo niosło ciężar prawa. I po raz pierwszy od lat Virgil się zawahał. Briggs próbował się odezwać, próbował zmienić to w historię o rodzinie i nieporozumieniu. Klein zwrócił się do niego ostro. „Odsuń się”. Briggs tego nie zrobił. Więc ludzie Kleina zrobili to za niego, szybko i brutalnie, a odznaka na piersi Briggsa nagle wyglądała na znacznie mniejszą niż minutę temu. Virgil został zakuty w kajdanki i ściągnięty ze schodów. Wciąż wypluwał groźby, obietnice, cały ten hałas, jaki robią słabi ludzie, gdy ich władza znika. Virgil poniósł konsekwencje, choć nie takie, które zadowoliłyby każde gniewne serce. Odsiedział trochę, zapłacił grzywny i stracił swoją łatwą kontrolę na dobre. Wyszedł znowu przed końcem roku, ale szepty ciągnęły się za nim jak muchy, a ludzie nie uchylali już kapeluszy w ten sam sposób. Zastępca Briggs nie poszedł do więzienia, ale stracił odznakę, co było jedyną rzeczą, którą kiedykolwiek naprawdę kochał.
Elsie z początku się nie ruszała. Wtedy wjechał wóz dr Pierce i zsiadł z niego wielebny Cole, delikatnie jak wschód słońca. Thomas wysłał wiadomość o świcie, ponieważ Elsie potrzebowała lekarza w chwili, gdy drzwi się otworzą. Wyciągnął rękę. Elsie ją przyjęła. W sądzie nie było to czyste zwycięstwo. Nie wystarczyło. Jeden świadek się przestraszył i nie pojawił. Inny próbował zmienić zeznania, a przyjaciele Virgila zachowywali się tak, jakby dom mężczyzny był jego królestwem. Dni później ludzie kłócili się o to w mieście, jakby kłócili się o pogodę. Thomas nie wygłosił przemówienia. Powiedział to, co powiedział, bo ktoś musiał. I może to jest cała lekcja płynąca z tej historii. Nie musisz być młody, żeby robić to, co słuszne. Nie musisz być głośny, żeby być odważnym. Czasami odwaga to po prostu pojawienie się i odmowa odwrócenia wzroku. A czasami to opuszczenie miejsca, które cię zraniło. Nawet jeśli kochasz niebo nad nim. Elsie nie została w pobliżu tego rancza. Wyjechała z Wyoming, by zacząć od nowa, bo bezpieczeństwo znaczyło więcej niż duma. Thomas nigdy nie dowiedział się, dokąd pojechała, ale lubił myśleć, że znalazła miejsce, gdzie niebo wydawało się szersze, a liny pozostawały na siodłach. Więc pozwól, że zapytam cię o coś. Gdybyś zobaczył to, co widział Thomas, odezwałbyś się, czy powiedziałbyś sobie, że to nie twoja sprawa? A gdybyś był sąsiadem, zaryzykowałbyś swój spokój, by ratować czyjeś życie? A gdybyś był Elsie, zaufałbyś pomocy ponownie? Po tym, jak świat nauczył cię, że pomoc zawsze ma swoją cenę. Jeśli ta historia trafiła cię w serce, proszę, naciśnij lubię to i zasubskrybuj, by usłyszeć więcej prawdziwych historii z Dzikiego Zachodu, które zostawiają ślad. I powiedz mi w komentarzach, która jest godzina tam, gdzie jesteś i skąd słuchasz.